Wow, jakie wrotki! Jak ona jeździ!
Szkoda, żeby to tylko sen.
Chcesz, żeby twoje marzenie się spełniło?
No raczej.
To obejrzyj nową serię EmiFlesh, a dowiesz się wszystkiego na temat wrotek.
Hola amigos! Pewnie zastanawiacie się, czemu zaczynam odcinek w kompletnie innym języku niż polski. A to dlatego, że przychodzę do Was z nowym serialem na antenie Disney Channel, a mianowicie Soy Luna.
Y si no hay vuelta atrás, hay que arriesgarlo todo. Bajo mis pies no hay gravedad, solo hay alas.
Zanim pokażę Wam, jakim cudem z takich nudnych wrotek zrobiłam takie cudeńka, najpierw opowiem Wam trochę o serialu. Jak sama nazwa serialu wskazuje, naszą główną bohaterką jest Luna. Prowadzi ona normalne życie, ma oddanych przyjaciół, mieszka z rodzicami, ma również pracę, gdzie jeździ na wrotkach, rozdając jedzenie fast food. Jednak jej życie zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni, kiedy dowiaduje się, że musi się przeprowadzić ze swojego rodzinnego miasta w Meksyku aż do Buenos Aires w Argentynie. Teraz Luna uczy się życia od początku. Co to znaczy chodzić do nowej elitarnej szkoły, co to znaczy żyć w luksusie, gdyż Luna jednak nigdy tego jeszcze nie przeżyła. Jednak pewnego dnia Luna trafia na tor wrotkarski, który odmienia jej całe życie. Jak potoczą się jej losy, co się dalej stanie, tego dowiecie się w najnowszym serialu na antenie Disney Channel, a mianowicie Soy Luna.
Teraz weźmiemy się za ozdabianie naszych wrotek. W Soy Lunie wszyscy mają nieźle odjechane wrotki, dlatego chciałam, żeby moje były takie same. Potrzebne nam będzie naprawdę dużo błyskotek, no i oczywiście jakieś różne inne dekoracje. Nie zapominajcie również o kleju gorącym w pistolecie. Na samym wstępie wyciągnęłam wszystkie sznurówki. Pierwszą rzeczą, za jaką się wzięłam, było pomalowanie na srebrno paska z tyłu moich wrotek za pomocą lakieru do paznokci. Dla wyraźniejszego efektu błyszczenia dodałam jeszcze trochę brokatu na jeszcze mokry lakier. Tym samym lakierem pomalowałam jeszcze miejsce wokół dziurek na sznurówki. Postanowiłam, że zamiast sznurówek wykorzystam dosyć mocne tasiemki, jednak nie były one na tyle długie, więc skleiłam je jeszcze za pomocą gorącego kleju. Poproście o to lepiej rodziców. Potem nasze tasiemkowe sznurówki zawiązałam na moich wrotkach.
Teraz przyklejam serduszka, które wycięłam z takiej samoprzylepnej pianki, którą następnie pomalowałam jeszcze odrobiną brokatu. Potem znowu za pomocą gorącego kleju przykleiłam takie ozdobne guziczki. Na sam koniec dopracowałam jeszcze kilka detali i przykleiłam takie diamenciki, aby dopracować nasze serduszka. No i wrotki gotowe! Teraz trzeba je tylko sprawdzić na dworze. Jak widzicie, nie zapomniałam również o ochraniaczach i kasku, bo pamiętajcie, bezpieczeństwo jest najważniejsze. Do mojego kasku przykleiłam takie śmieszne naklejki z napisami, a do ochraniaczy przykleiłam te same serduszka, które znalazły się na moich wrotkach. No to teraz wystarczy tylko ruszyć w drogę!
Mam nadzieję, że moje wrotki się Wam podobają. Według mnie są mega słodkie, no i są w stylu Luny. No i tak samo w moim stylu, bo sądzę, że mamy bardzo podobny styl. To jeśli chcecie zobaczyć międzynarodową obsadę, miłość, pasję, muzykę, pełno humoru, to koniecznie włączcie telewizory szesnastego maja, aby zacząć nowy sezon Soy Luny, tylko na antenie Disney Channel. Zapraszam, EmiFlesh i się z Wami żegnam. No to pa pa!